Witajcie w Regionalnym Centrum Naukowo-Technologicznym nieopodal Kielc. Tak jak wcześniej obiecałem, przybyliśmy znowu do Kliniki Gameta, żeby porozmawiać z embriologami na temat procedury zapłodnienia pozaustrojowego. Zanim jednak przejdziemy do rozmowy, powiemy o kilku zaletach tego miejsca. Klinika Leczenia Niepłodności Gameta Kielce znajduje się w Chęcinach, tuż przy drodze ekspresowej S siedem. Centrum znajduje się w jednym z najnowocześniejszych budynków w całym kompleksie i nie tylko z zewnątrz wygląda tak okazale. W środku bowiem znajduje się między innymi laboratorium embriologiczne w systemie Clean Room, a to rozwiązanie na miarę światową. Tym razem wejdziemy do laboratorium embriologicznego, które na co dzień nie jest dostępne dla pacjenta, bo to tutaj odbywa się bardzo ważna część procedury in vitro. Porozmawiam z ekspertami, panią Anną Sobczyk i panem Pawłem Polem. Bardzo się cieszę, że w ferworze tak trudnej i wymagającej skupienia pracy znaleźli dla nas czas. Klinika przestrzega najwyższych standardów jakości, dlatego mają tutaj wstęp tylko uprawnieni pracownicy w specjalnych strojach ochronnych. Ja oczywiście do tych najbardziej chronionych pomieszczeń laboratorium I V F nie mam dostępu, jednak postaram się dowiedzieć jak najwięcej podczas rozmowy z naszymi ekspertami, embriologami. Dzień dobry Państwu, bardzo się cieszę na to spotkanie i na to, że znaleźli Państwo czas, żeby z nami porozmawiać. Mam, nie ukrywam, kilka pytań. Może zacznę od pana Pawła. Panie Pawle, proszę mi powiedzieć, jak wygląda proces zapłodnienia pozaustrojowego i kiedy wkraczają embriolodzy?
Zapłodnienie pozaustrojowe możemy podzielić na dwie części, część kliniczną i biotechnologiczną. Embriolodzy są odpowiedzialni za część biotechnologiczną, która rozpoczyna się w momencie przekazania płynu pęcherzykowego pobranego podczas punkcji jajników i przekazaniu go do laboratorium embriologicznego. Embriolodzy wyszukują komórki jajowe z, z płynu i, i przekładają je do specjalnego podłoża. Następnie komórki jajowe są inkubowane przez około dwie godziny. W tym czasie mężczyzna oddaje nasienie, które jest specjalnie preparowane w laboratorium seminologicznym. Po około dwóch godzinach komórki jajowe są oczyszczane z komórek wieńca promienistego i dokładnie oczyszczane. Ten proces pomaga nam ocenić komórki jajowe, tylko w pełni dojrzałe komórki jajowe możemy wykorzystać do zapłodnienia. Kolejnym etapem już jest sam, samo zapłodnienie. Najczęściej jest to, jest to metoda mikromanipulacji, która polega na podaniu pojedynczego plemnika bezpośrednio do cytoplazmy komórki jajowej. Następnego dnia, po około siedemnastu godzinach, oceniamy skuteczność zapłodnienia. Kolejnym etapem już jest hodowla zarodków. Zarodki hodujemy do piątej, szóstej doby od punkcji.
Jeśli chodzi o transfer, czyli podanie zarodka, wykonujemy ten zabieg w drugiej, w trzeciej albo w piątej dobie od punkcji. Wszystkie prawidłowe, nadliczbowe zarodki zamrażamy i przechowujemy w banku komórek rozrodczych i zarodków.
Czyli jak słyszę, panie Pawle, jest to bardzo żmudny i skomplikowany proces. Okej, a pani Aniu, proszę mi powiedzieć, co wpływa na skuteczność pracy laboratorium?
Jest to głównie doświadczony i wyszkolony personel oraz wysokiej klasy sprzęt laboratoryjny. Ważna jest również dobra współpraca z całym zespołem kliniki, szczególnie z lekarzami prowadzącymi leczenie pacjentów.
Okej, rozumiem. Panie Pawle, proszę mi powiedzieć, a jak y, ocenia się zarodki?
Zarodki oceniamy w, zgodnie z rekomendacjami Polskiego Towarzystwa Medycyny Rozrodu i Embriologii. Ocena morfologii zarodka polega głównie na określeniu liczby komórek, które tworzą ten zarodek, ich jakości oraz stopnia fragmentacji cytoplazmy.
Mhm. Pani Aniu, ostatnie pytanie. Jak dbacie o bezpieczeństwo pracy laboratorium?
W klinikach Gameta stosujemy normy oraz procedury jakości zgodne z I S O, ustawą o leczeniu niepłodności oraz standardami Europejskiego Towarzystwa Medycyny Rozrodu i Embriologii. Oprócz stosowania systemu świadkowania, czyli podwójnej kontroli materiału pobranego od pacjentów, dodatkowo jako jedno z nielicznych laboratoriów na świecie używamy elektronicznego systemu nadzoru R I Witness. System ten polega na unikalnym, bezprzewodowym znakowaniu próbek pacjentów. Ponadto monitorujemy jakość powietrza w laboratorium oraz w inkubatorze monitorujemy temperaturę, stężenie gazów oraz wilgotność powietrza.
Super. Pani Aniu, panie Pawle, bardzo dziękuję za to spotkanie i za te cenne i ważne informacje.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie będę już dłużej przeszkadzał naszym ekspertom, ich praca jest nieoceniona. I mam nadzieję, że rozwiali wszelkie wasze wątpliwości dotyczące przebiegu procesu zapłodnienia i przechowywania komórek. Jest to niezwykle skomplikowany proces, dlatego warto zaufać tak doświadczonym specjalistom, jakich możemy spotkać w klinice Gameta. Ten kadr może oznaczać tylko jedno, że czas na pożegnanie. Ale nie martwcie się, już niebawem spotkamy się znowu w kolejnym odcinku naszej serii. A wy zgadnijcie w komentarzach, jakie miasto tym razem odwiedzę. Do zobaczenia!